Powietrze jest nam niezbędne do życia. W każdej minucie nabieramy do płuc od sześciu do ośmiu litrów tej życiodajnej mieszanki gazów. Dlatego tak ważne jest, by była ona pozbawiona zanieczyszczeń. Jak zatem chronić powietrze?
Możliwości jest bardzo wiele. Najprostszą metodą, którą się stosuje w Małopolsce i Krakowie, które jest jednym z bardziej zanieczyszczonych miast w Polsce, ale nie najbardziej. Likwiduje się tą niską emisję poprzez ograniczenie ruchu drogowego w centrum miasta, ale również poprawę jakości palenisk, to znaczy te, które umożliwiają spalanie węgla niskiej jakości lub pali się w nich rzeczy, które są źródłem zanieczyszczeń i związków chemicznych szkodliwych dla zdrowia. Wymienia się na piece paleniska, które są lepszej jakości, osiąga się większą zdolność energetyczną.
Problem zanieczyszczonego powietrza występuje na całym świecie. Niestety wśród najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie aż trzydzieści trzy to miasta w Polsce.
Chyba najistotniejsze to są zanieczyszczenia przemysłowe i niska emisja, która pojawia się głównie z palenisk przydomowych oraz komunikacji drogowej.
Problem występuje nie tylko w Polsce. O czystość powietrza zapytaliśmy dziennikarzy z Ukrainy.
А вже ж, тому що у нас дуже багато машин, які забруднюють, стоять закорковані міста.
Tak, mówi się o tym, ponieważ są miasta, które są zakorkowane, więc samochody zanieczyszczają powietrze spalinami, ale mówi się zwłaszcza wtedy, kiedy wybuchają pożary i wtedy bardzo odczuwa się ich skutki.
У нас іноді дуже ретельно обговорюються ці питання, коли йдеться про, скажімо, якусь пожежу, яка також забруднює повітря. Так що ми говоримо, ми відчуваємо це на власній легені.
Bardzo trudna sytuacja jest w przemysłowym obwodzie donieckim.
В Донеччині місто Маріуполь, це зараз близько від, від, ну, там, де, там, де зараз війна, дуже близько.
Rzeczywiście to bardzo blisko frontu. W Mariupolu ludzie protestowali, ponad pięć tysięcy osób wychodziło na ulicę, ponieważ huta produkująca truła powietrze, oczywiście było to lekceważone, ale ludzie zmusili oligarchę Achmatowa, żeby wstawił filtry, żeby było czym oddychać.
І там були перед війною бунти. Люди бунтували, по п'ять тисяч людей виходило, щоб на аглофабриках будували захисні споруди, фільтри, фільтри, щоб було чим дихати.
Teraz mogą wychodzić na ulicę matki z małymi dziećmi.
Виходили матусі з дітьми на руках. І вони переконали олігарха Ахметова, щоб він почав щось рухатись в цьому напрямку.
Ochronę powietrza mają wspomagać specjalne programy. Ma to znaczenie szczególnie w regionach o najgorszej jakości powietrza w Polsce.
Czy są programy, które mają spowodować ograniczenie zanieczyszczenia powietrza?
W Małopolsce funkcjonują dwa główne programy. Jest to program ograniczenia niskiej emisji oraz program Kawka. No niestety kończą się już środki finansowe na te programy, dlatego muszą one być dofinansowane przez gminę. No i gmina dofinansowywuje te wymiany palenisk czy podłączenia do sieci energetycznej.
Negatywne skutki długotrwałego wdychania toksycznego powietrza ponosi cały organizm, w tym układ krążenia i układ nerwowy. Dlatego tak ważne jest, abyśmy już teraz zadbali o to, co jest nam przecież niezbędne do życia.
При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.